Nieraz mam dni, że chciałbym to rzucić. Zamknąć za sobą drzwi, w daleką drogę ruszyć. Nie wiem dokąd, nie wiem jak daleko. Byle przed siebie, tam gdzie mnie poniesie echo. Za plecami miasto, problemy i stres. Im dalej od tego, tym lżej na sercu jest. Bez planu, bez mapy, tylko droga i ja. Ale to tylko myśl, która w głowie wciąż trwa. Ma, żeby jechać, nie patrzeć wstecz. Gdzieś, gdzie świat nie dosięgnie mnie. Zostawić wszystko, zamknąć drzwi, choć na chwilę. Chcę wolnym być, nie odbieram, nie pisz, nie dzwon dziś, bo czasem o ciszy w samotności śnię. Wyobraźni mam rytm, co wybija mi puls, a myśli jak wiatr porywają mnie w bunt Nie chcę myśleć o pracy, rachunkach i lękach. Chciałbym je zostawić, by znikły w zakrętach. Czuję ten moment, choć nie mogę go mieć. To marzenie co wraca wciąż w każdy mój dzień. Marzę by jechać nie nie patrzeć wstecz Gdzieś gdzie świat nie dosięgnie mnie Zostawić wszystko Zamknąć drzwi Choć na chwilę chcę wolnym być żeby jechać Nie patrzeć wstecz Gdzieś gdzie świat nie dosięgnie mnie Zostawić